Dobra, dzień dobry. To jest pierwszy film będzie na nowym już kanale. Stary umarł, niestety. No ale trzeba żyć dalej. Co dzisiaj? Killer review? Coś w tym stylu? Czy The Legion? Legion, no. W przyszłości powie się na przykład The Stinger, albo Onryo, może The Executioner, albo Gorgon, nie? The Shape, Nerska, Doktor. Wszyscy. Zrobię wszystkich w swoim czasie. Ale dzisiaj Legion. Mam trochę, jak widać, bitcoinów, to mogę wydać. Po co mamy ich tutaj trzymać? Dobra. O proszę, i barba. Okej. No. To się porobi. Porobi się. No i taką. Czyli będzie tak test. Będzie test. Po teście będzie ocena. Jak z każdym z naszych fanów. Innych. W ogóle bez itemów. No to dobrze. Nie wzięli itemów. Bez offeringów. Okej. Może jeszcze przez reset rank? Nie wiem. Teraz był. Dosłownie 2 dni temu był reset rank. Zapraszam na Discorda, link w opisie i w opisie kanału i wszędzie tam. Wszędzie jest ten link. Tam fajne osoby zbieramy na 100 osób giveaway o DLC. Już powoli wiemy tam z adminem, jaki weźmiemy, ale wolę jeszcze nie mówić. Ale to nie będzie żadne dziadostwo, żadne dziadostwo to nie będzie, więc się nie trzeba obawiać. Bo jak na Freddy to byłoby trochę słabe. Znaczy niektórzy może chcą, a jednak większość raczej nie chce. Więc Freddy to nie będzie, więc tyle możemy powiedzieć. Dobra. Ale jeszcze z 18 osób. Dobra. Jakiś tu mam budżetowy build na nim. Tylko chcę sobie ocenić, jak się nim gra. Tak po prostu też gameplay jakiś pokazać, nie? Dobra. Dobra. Szlak. Dobra, Sloppy Butcher.
No, żeż wiedział, że będę to robił, wiedział. Dobra, to on taki głupi aż nie jest, jak mi się wydawał ten Adam. Kurde, na lupę mnie bierze. No, przeskoczył okno. Dead Hard. Dobra, ale tego... A tu jest paleta, ja nie widziałem w ogóle. Dobra. Czyli muszę po prostu dokładnie patrzeć. Ten gen będzie się bujać. Co to jest? Generaszery. Dobra, nie wiem. No, tu jest ten Adam. Nie, no on będzie kampić palety. Dobra, mam kolegów. Zdążę? Jasne. Nie zdążyłem, szlag. Dobra, weźmy go. On kampi paletę. Nieładnie, nie kampi się palet, tyle powiem. To nigdy nie przynosi żadnego skutku dobrego. No to nie wiem, po co tutaj respektowałem, że tu nic nie ma. Kurde, ale oni wiedzą, co jest ze mną dzisiaj nie tak. Może dlatego, że to pierwsza gierka dnia. Nie, nie, nie. Dobra, wbijmy sobie Frenziego i go zostawię. Jakim cudem tego nie trafiło? Dobra, nie, tu jest Discordance. Zostaw. Co jest? Oni mi dosłownie sprzed oczu znikają.
Okej. Oni tego gena naprawiają. Dobra, prosto tutaj. Nie ma Dead Harda, dobra. Trochę słabo idzie. Ale powiem ci szczerze, lubię grać Legionem. Lubię nim grać, bo jest dość przyjemnie, prosto. Też mapa się musi trafić i nie mogę być ślepy. Się przyblokował się. Dobra, niech on się odblokuje. Teraz kopniaka zostanie porządnego. Tam jeszcze byli. Dobra, bierzemy. Nie wiem, nie dobiegnę. Myślałem, że ma Dead Harda. No oczywiście, że ma. Ale teraz tutaj za bardzo nie ma z czym się bawić. Co jest? Nie wiem, myszka mi ogólnie nie chce klikać czasami. Czyli nie wiem. No. Dobra, jest.
Dobra, widzę. Jakieś haki zaczynam zdobywać. Dobra, weźmy ją. Zaczęli zdejmować. No dawaj tego Dead Harda. Co jest? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Na razie jest spoko. Znośnie. To było głupie. Chodź tu, chodź tu. O, jednak masz Dead Harda, typu, jednak masz. No teraz. Teraz zmaściłeś. O, żeż, kurde no. Zawsze daje się na to wziąć. Się chcę ustawić tak, żeby mnie latarką nie potraktowali. No, latarek nie mają. Jestem głupi trochę. Niewygodne bramy. Są przy bramie. Szlak. Niedobrze. No też gen rush na początku.
A potem, nie wiem, chyba jeszcze jeden nagram. Jeszcze jeden gameplay, bo ten tu wcale nie wyszedł. Jeszcze to jako rozgrzewkę potraktuję. Jakiś Niemiec. Tutaj jest. Nie wiem, teraz będzie lepiej. Na stówę. Już tak po rozgrzewce, że tak powiem. Jaki quest dzisiaj w ogóle? Rite of the Nemesis, jeszcze Blood Dance. Jeszcze... No właśnie. Wolę na killera, bo za dużo surwami nie gram. Po cenie, po cenie. Będzie po cenie. Niestety. Się trafiły typy. Więc mam nadzieję, że jakoś lepiej pójdzie. Że w ogóle się nie trafi jakaś głupia mapa, tylko coś fajnego, wygodnego. Ładowało. Tak więc spoko mapa. Tutaj nie powinno być tych ciemnych miejsc za bardzo, że nie zauważę nikogo. To sobie monitor inaczej ustawmy. Dobra. Tutaj są surwy. Pisałem szafkę. Nie. Dobra. Co? Nie kampimy palet. Nie kampimy palet, to nic nigdy nie daje. Dobra, przeleciał przez paletę. Leci na paletę. Assassin's Creed. Dobra. Rozwalamy paletę. Bierzemy dziadka. Good flashlight, good flashlight, save. No, toksiki widać, widać. Niestety. No, jednak toolboxy do Genrusha były. Czyli ty umierasz. Ty umierasz. Tam byli u góry. Dobra.
Wszyscy byli u góry. Dziadek zaczynał robić tego gena tu, dobra. Dobra, save'ik. Zastanawiam się, w którą stronę zrotowali. Mamy kolejnego surwa na genie. Kolejny surf. No bo dobra. Prawo. Paleta. No daleko mnie bierze. Dobra, dobra. Ale nie mam jeszcze z trzy geny, no to niedobrze. Nie kampi palety. O kurde, tutaj wyrobili gena. Dziadek. Dobra, ale ja to doniosę raczej. No na spokojnie. No, jakiś sabotaż zrobił. Bezsensowny. Dobra, widzę dziadka oraz widzę wszystkich. Ten u góry był mocno zrobiony. Schodźmy tam do góry. Blok. A, co ja zrobiłem? No, dwójkę są. No ale no dobrze wchodzę. Myślałem, że się będę trochę mocniej pocić. Ale się myliłem, jak widać. Nie pocą się w ogóle. Albo to po prostu ja dobrze gram.
Tu jest 360. Dobra, zostawmy ją. Albo jednak nie. Dawaj. Dobra, tamta poszła ściągać. Więc... Okej, i... Frenzy. Dobra, chodźmy tutaj. Wszyscy są daleko. Bierzemy ją. Tu palety nie ma. Jeden gen został im do zrobienia. No chyba tak ona wisiała, ale nie ma DS, albo nie trafiła. Jedno z dwóch. Dzisiaj mam ewidentnie gorszy dzień. Tych genów nie pilnuję. A kto tu był? A, dobra, Nancy. Dobra, to... Walnijmy ją raz. Dobra, i teraz ją weźmy. Raczej dogonię. Raczej na 100%. Czy powiem tyle. No w tym momencie nie ma za bardzo mi gdzie uciec. Że ona nie ma Dead Harda. O ty kurde, jednak. I co już? Już? Tak szybko? Tylko jeden. Niestety, znowu. Czyli dzisiaj mam po prostu gorszy dzień, widoczniej. Jedno z dwóch. A dobra. No tyle gierek nim rozegrałem, że raczej więcej nie potrzebuję.
Dzisiaj mam po prostu gorszy dzień, może tak z rana, dlatego. Normalnie to gram gdzieś po południu. Ale dobra, klikam w następnych odcinkach będzie lepiej. Moja ocena killera. Bardzo fajny, przyjemnie się nim gra. Tylko ja musiałbym rzucić trochę bardziej na chill. Ale że tak powiem, to była taka rozgrzewka dzisiejsza. Dopiero pierwsze dwie gierki. No, ale jeżeli chodzi o mechanikę killera, całkiem spoko jest to Frenzy. Tylko właśnie trzeba być skupionym dość, ale też nie za bardzo skupionym, bo inaczej no właśnie nie będzie tego chillu, nie poczujesz tego, tej postaci. No bo trzeba trafić, bo jak nie trafisz w tym frenzy, no to lipa trochę. Też trzeba uważać na stany paletą. No. No i ja ogólnie no to całkiem spoko jest. Jakoś innych rzeczy, bardziej taki spowalniania leczenia myślałbym był spoko, gdybym miał tutaj tenaty na nim odblokowaną. To można byłoby fajny build do spowolnienia leczenia zrobić. Sloppy Butcher, Tenata, Barba na przykład i no i na przykład nie wiem co to jeszcze można byłoby też właśnie ten Dead Man's Switch jest spoko. Albo coś w stylu tego, nie wiem, Discordance, Mad Grid, nie wiem. Mad Grid raczej to byłby bez sensu. Może Opresja albo Ruina. No ale w zasadzie to wszystko. Killer fajny. Następny jaki będzie brany w następnym filmie to będzie The Shape. No ja go mainowałem ogólnie. Znaczy mainuję go dalej. Prestige 3, level 18. No. A potem możemy na przykład zrobić, nie wiem, Kanibala albo Slingera. Można napisać w komentarzu, kto następny. Czyli Legion bardzo fajny killer, tylko trzeba się skupić na grze. Bo inaczej to zasadniczo nic nie wyjdzie z tego, co zrobisz, jeżeli się nie skupisz dobrze, wystarczająco odpowiednio. No więc ja dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania oraz do zajrzenia na kanał ponownie w przyszłości. No, to dzięki. Do zobaczenia. Zapraszam na Discorda. No, pa.